Ostatnie. A dzisiaj jeszcze jej nie widzę. Labek był. Też za nim tęsknię. A za tobą? Cztery live'y ciebie nie było, to ja już zapomniałem o tobie. Klawkę pozdrawiam z Dzibłosiana. Sport to tak jest. Kalokagatia, połączenie umysłu i mięśni. Sport to zdrowie, młody rolnik. Dołączył do nas Tolbi, jest z nami, Jakub jest z nami. Mamy dwie łapki w górę, mamy dwie łapki w górę. Ci będzie trzecia łapka w górę? Pytamy się, ci będą ci łapki. Ci będą ci łapki, się pytamy. Kondrat osiemset sześćdziesiąt siedem. Kulciaku, nie zawsze mogę być. A ja jakoś mogę. Ania, widzisz mnie? Widać mnie? Nie wi- widać mnie? Widać mnie? Czy nie widać? Addiction dziewiętnaście zero sześć wysyła polubienia. Dociągamy do dziesięciu łapek w górę do, na YouTube. Mamy dwie łapki w górę na YouTube. Czy będzie dziesięć łapek w górę? Czy będzie trzecia łapka w górę? Dalia, sport to wy, bo sport to nie jestem ja, bo sport to jesteście wy. Dokładnie, Anal. O, Anal chociaż wie. Maja dwanaście kropka pięćdziesiąt trzy, piąteczka dla ciebie. No to, to jednak tęskniłem, Anal, za tobą. Bo chociaż się na coś przydałaś w dzisiejszym dniu. Że poinformowałaś jako moderator zasłużony. Bo ja wiem, no i bardzo dobrze. Hejo Maja, witam ciebie, Maja. Mamy trzy łapki w górę. Właśnie, kochani, e, właśnie, właśnie, dzięki za obserwację, to ja, nieznajomy, piąteczka dla ciebie. Właśnie dostałem łapkę w górę od szanownej pani Dali, od szanownej pani Dali.
Hejka, hejka Maciej. Dalia K, Dalia K jest z nami. Piąteczka dla Dalii. Dzięki wielkie, Mordko, że jesteś z nami. Serduszka dla ciebie takie duże, ogromne. Za twoją obecność na YouTube. Ad jeden jest z nami. Kliknęłam. Dzięki, Dalia. Mówisz tak specjalnie ci masz zatwardzenie. Jak mam zatwardzenie, to tak mówię, jak mam rozwolnienie, to mówię inaczej. O, teraz patrzcie, za Dalio pójdzie. Skoro Dalia zrobiła mi dobrze, to teraz Anal chce mi zrobić dobrze. Hmm, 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 to już nie będzie to samo. Dalia była pierwsza. Siuba dałam. Super, Dalia. Dzięki wielkie właśnie. Tam bym chciał mieć, kurde, z dziesięć tysięcy subów. Chociaż ile ja chciałem mieć zawsze trzydzieści osób na live na YouTube. To było moje marzenie. Jak komuś się nie po... Tak jest, Dalia. Tak. No, wszystkich. Właśnie, konkurs na bana. Zarządź konkurs na bana. Kto wyśle jednorożca, ten wygrywa bana.
Polska biało-czerwona bielą niewinności, czerwienią krwią. Dwa. Polska biało-czerwona bielą niewinności, czerwienią krwią. Trzy. Polska biało-czerwona bielą niewinności, czerwoną krwią. Cztery. Polska biało-czerwona bielą
Mamy trzy łapki w górę. To przepraszam, nic nie szkodzi. Chciałem wiedzieć. Jak ceny spadną, to działkę lodową. Ja już nie... Tak, Karol, jak będzie tyle giftów, co donate'ów, znaczy co dzisiaj mamy na live'ie, to będzie dobrze. Anna, Anna.